Pomysły rodzą się z serca. Wiem, że dzieci powinny być w przedszkolu kolorowym i w zasadzie zawsze pragnęłam, aby to przedszkole było kolorowe, żeby dzieci czuły się tu szczęśliwe, nie żeby przychodziły, żeby być tam tutaj w przedszkolu, prawda, bo tak trzeba, ale po to, żeby chętnie przychodziły, chcę tu przychodzić, bo tu jest fajnie, tu jest kolorowo. Dzieci mają świat wyobraźni. Chciałam pobudzić ten świat ich wyobraźni, żeby mogły przenieść się z wyobraźnią w krainę bajki. I takie przedszkole chciałabym, żeby było właśnie nasze, krainą bajki, w zaczarowanym lesie, z różnymi salami, salami właśnie dżungla, e, Kubusiowa łąka, od tego zaczęliśmy. Następne może będzie jadalnia łakomczuszków albo sypialnia e, Królewny Śnieżki i Krasnoludków.
Takie inwestycje bardzo wpływają na rozwój dzieci, ponieważ dziecko dobrze się czuje w otoczeniu, które jest dla niego miłe, miłe i przyjazne.
Sponsorzy są tutaj takim naszym naprawdę dużym bodźcem. Dzięki nim mogliśmy właśnie tą salę odnowić.
Co sprawiło, że właśnie ten projekt wygrał?
Myślę, że przede wszystkim ludzie, którzy w nim uczestniczą i którzy chcieli pomagać. Pani nauczycielka tutaj Beata Łakomy i pani dyrektor przedszkola, wiem, że potrzebowały takiego wsparcia, ponieważ przedszkole od dłuższego czasu nie było remontowane i wiem, że ta pomoc się bardzo przydała.
Ale mówię, to sprawa finansowa, ale jeszcze jest sprawa wykonania, gdzie naprawdę pracownicy naszego przedszkola, rodzice, dzieci, dziadkowie i nasi mężowie, oni po prostu tutaj włożyli swój wkład pracy i to jest, myślę, że też bardzo ważną sprawą, bez tego też by się nie obeszło.
Jak ci się podoba nowa sala?
Fajnie.
A które rysunki podobają ci się najbardziej?
Wszystkie. Prawie całe moje, prawie całe tygrysy.
Podobają ci się te gryzki na ścianie?
Tak i małpki. Węże.
Węże ci się podobają, a tobie?
Mi, miś koala.
Miśko, ale a powiedz mi, a ty za co jesteś przebrana?
Za pająka.
A widzisz tutaj na ścianach jakieś pająki?
Nie.
Miała babcia kurkę, kurkę, złotopiórkę. Wesołą kokoszkę, zwariowaną troszkę. Kiedyś jej ta kurka uciekła z podwórka.
Babcia za nią truchem drepce. Wracaj, krzyczy. Kurka nie chce. A tam zaraz blisko to było lotnisko. Kurka się tam zapędziła i samolot zobaczyła.
A tutaj na ścianie w tej nowej sali są jakieś tygrysy?
Tak, tam są.
A co tygrysy robią?
Bawią się na drzewku.
Podobają ci się?
Tak.
Za kogo jesteś przebrana?
Za kotka.
A co takie kotki robią?
Miau, miau.